piętnastego maja. Przewodniczący zaproponował mi, żebym został stróżem kołchozowych upraw. Podumałem i się zgodziłem. szesnastego maja skontrolowałem powierzony teren. Ustaliłem, gdzie co rośnie. Niedaleko od upraw rzodkiewki i cebuli zostawiłem kilka butelek wódki z silnym środkiem przeczyszczającym. osiemnastego maja na terenie upraw pojawiło się dużo nadprogramowego nawozu organicznego. dwudziestego maja flaszek już nikt nie rusza. Warzyw póki co też nie. dwudziestego pierwszego maja wydrukowałem i rozwiesiłem obwieszczenia, że rzodkiewki będą badane na radioaktywność. Kilkanaście losowych pomalowałem fosforyzującą farbą. dwudziestego trzeciego maja w miejscowej knajpie rozkoszowałem się słuchaniem, że tu kiedyś było składowisko odpadów nuklearnych. Wtrąciłem się do rozmowy i dodałem, że tu się też widuje złe duchy. dwudziestego piątego maja zaszedłem z flaszką do naszego batiuszki. Odniósł się ze zrozumieniem do moich postulatów i na kolejnej mszy obiecał poruszyć temat, jak się zachować napotkawszy siłę nieczystą. dwudziestego ósmego maja zakończył się rok szkolny. Poszedłem do szkoły i pożyczyłem szkielet. Co ma się kurzyć przez wakacje? dwudziestego dziewiątego maja szkielet z podpiętą syreną zainstalowałem na naszym polu truskawek. trzydziestego maja ustrojstwo zadziałało. Złodziej zwiał na trzydziestometrowe drzewo, na które nikt przedtem nie dał rady wejść. Kategorycznie odmawia zejścia. trzeciego czerwca przyjechał przewodniczący. Odmawia ścięcia drzewa, bo jest najwyższe w okolicy. Kijami i kamieniami do złodzieja nie daje rady dorzucić. Myślę, co robić dalej. szóstego czerwca uprzedziłem złodzieja, że najbliższej nocy będzie pełnia i wilkołaki wyjdą na polowanie. Nadal nie chce zleść. Nu, nu. szóstego czerwca. Noc. Pomalowałem owczarka kaukaskiego sąsiadów farbą fosforyzującą i puściłem w truskawki koło drzewa. Złodziej powinien iść do drużyny olimpijskiej. Nie widziałem jeszcze, żeby ktoś trójskokiem zlazł z trzydziestometrowego drzewa. trzynastego czerwca. Tydzień już nie ma gości. Staruszki idące na mszę żarliwie się żegnają, przechodząc koło kołchozowych pól. Wpadł pop i dyrektor szkoły. Przy flaszce długo dyskutowaliśmy o pożytkach i szkodliwości przesądów i zabobonów. szesnastego czerwca. Ktoś podiwanił kapustę i marchew. Na gotowanie mu się zebrało, czy jak? siedemnastego czerwca. W opuszczonym domu na końcu wsi osiedlili bezdomnych. Pożyczam od żony perukę. osiemnastego czerwca. Nałożyłem perukę i pożyczyłem ciuchy od stracha na wróble. Pogadałem z bezdomnymi. Opowiedziałem, że jest tu niebezpiecznie. Licho działa, ludzie przepadają. Udałem, że zasypiam, poczekałem, aż pójdą kraść, zrzuciłem perukę, dorzuciłem trochę kości baranich i całość zalałem trzema litrami świeżej juchy prosto z rzeźni. dziewiętnastego czerwca. Pogadałem z dzielnicowym. Mówił, że wstąpił rano do bezdomnych sprawdzić ich papiery, ale ci na jego widok tak zwiewali, że motocyklem nie dał rady ich dogonić.
dwudziestego trzeciego czerwca pożyczyłem z Ciucholandu manekiny i rozwiesiłem je między wiśniami a morelami. dwudziestego czwartego czerwca staruszki na rynku twierdzą, że na polach działają sataniści i odprawiają rytualne mordy. Nawiasem mówiąc, nikt nie sprzedawał wiśni i moreli. Ciekawe dlaczego. dwudziestego piątego czerwca kumpel z wojska przywiózł obiecaną maskę przeciwgazową. Na razie wysmarowałem ją farbą fosforyzującą. trzeciego lipca patrolowałem nocą teren w masce i rogatym hełmie. Miejscowi mówią, że na polach sam szatan grasuje. ósmego lipca. Nie sądziłem, że człowiek może się wspiąć na otynkowaną, gładką ścianę na wysokość drugiego piętra. Zdybałem podczas patrolu złodzieja pod samym moim domem. dwunastego lipca. Za wiadro bimbru pożyczyłem od miejscowego kozopasa jego statko. Kolejne dwie godziny przykręcałem kozom pentagramy do rogów. dwudziestego lipca. Jakieś bydlaki przyjechały ciężarówką kraść ogórki. Drogę im przebiegł ucharakteryzowany kozioł przewodnik. Jak wrzucili wsteczny, to przyładowali w zgniłą śliwę. Na piechotę poszli do popa prosić o egzorcyzmy. Ten kazał im się wyspowiadać, a jako pokutę zadał przyznanie się dzielnicowemu. Ja dostałem parę flaszek wódki jako premię, a złodzieje wyroki w zawieszeniu. Oddałem statko. dwudziestego czwartego lipca w osiemnaście jeepów zjechał do naszej wsi jakiś nowy ruski z kumplami i obstawą. Do tej pory nie wiem, kto zaczął. Odgrodzili się od ludzi i odpoczywają. trzeciego sierpnia. Do nowego ruskiego przyjechali kolejni kumple. Co dziwne, piramida pustych flaszek wciąż rośnie, a wrażenie mam takie, że oni wcale nie jedzą. Za to mój pies ma brzuch większy niż nogi. czwartego sierpnia nowy ruski odjechał. Za kierownicą jednego z jeepów siedział Dog. Biorąc pod uwagę stopień zamarynowania właściciela i jego kumpli w tym samochodzie, z tym kierowcą było najbezpieczniej. dwunastego sierpnia miejscowi zarzucili chwilowo złodziejstwo i żyją z butelek po nowym ruskim, które oddali do skupu. trzynastego sierpnia wycyganiłem od popa kilka gromnic. czternastego sierpnia cały wieczór instalowałem gromnicę przy pomidorach, razem z lądem zapalającym, bateryjką i włącznikiem. piętnastego sierpnia widziałem w oddali kogoś uciekającego na ślepo, a rano na bazarze ludzie opowiadali, że bratanka Pietrowny próbowała porwać siłę nieczysta. Najpierw zwabiła do pomidorów, a potem próbowała okrążyć z ścianą ognia piekielnego. Na rynku nikt nie sprzedaje pomidorów. siedemnastego sierpnia przyszedł dyrektor szkoły. Zabrał szkielet, napiliśmy się. Podobno przychodził do niego jakiś mechanizator. Pytał, gdzie można dyskretnie przefarbować włosy z powrotem na rudo, bo jednej nocy osiwiał i teraz musi w środku lata popylać w czapce narciarskiej. dwudziestego sierpnia. Dogadałem się z popem, żeby wyprawił się z wiernymi na nasze pola przegnać siłę nieczystą. Kupiłem trochę fajerwerków.
dwudziestego trzeciego sierpnia pop poprowadził lud zabobonny przez pola. Kiedy przechodzili koło góry kompostu, odpaliłem lont. Staruszki rozbiegły się z pierwszą prędkością dychawiczną. Pop uprzedzony o moich zamiarach został na miejscu. Potem we wsi mówiono, że sam walczył ze złym. dwudziestego dziewiątego sierpnia dogadałem się z dowódcą pobliskiego specnazu, że jego żołnierze mogą przeprowadzić ćwiczenia na naszych polach. trzydziestego pierwszego sierpnia. Dwa dni żołnierze kopali i maskowali doły. Przy okazji kwestię składowania kompostu na kolejny sezon mamy rozwiązaną. Warzyw i owoców zjedli tyle, ile było ustalone i nawet za bardzo upraw nie podeptali. Kiedy nocą przyszli nieproszeni goście, czekała ich niespodzianka. Żołnierze mieli sporo ślepaków, zatem brygada złodziejska została powitana silnym ogniem broni automatycznej. Jak biegli na oślep, to jeden w biegu wpadł na zamaskowany czołg. czwartego września. Wojskowi przysłali pismo z podziękowaniem i dodali, że nigdy się tak dobrze nie bawili na ćwiczeniach. Odpisałem, zaprosiłem na pomoc przy zbiorze ziemniaków. piętnastego września. Złodziei ani widu. Nuda. Pułkownik odpowiedział. Zgodził się pomóc za dziesiątą część zbiorów. dwudziestego czwartego września. Specnaz dyskretnie wyzbierał wszystkie ziemniaki. Dodatkowo żołnierze postarali się zamaskować teren, żeby nic tam się nie działo. Przestałem patrolować teren. dwudziestego ósmego września. We wsi mówią, że ziemniaki w tym roku zdrożeją, bo zbiory coś ponoć, ponoć wyjątkowo marne. Rozkoszuję się widokiem świeżo skopanych nieużytków po ziemniakach. trzydziestego września przewodniczący zaproponował podpisanie umowy na kolejny rok.